Programu wraz z siostrą i panią Marią.
Minęło już 5 lat, od kiedy w Mikstacie działa Klub Seniora. Z tej okazji w czwartek 20 kwietnia jego członkowie wraz z zaproszonymi gośćmi spotkali się na wspólnym świętowaniu. Były życzenia, tort i dużo wspomnień. Warto podkreślić, że Mikstacki Klub Seniora został utworzony jako pierwszy w powiecie. W ślad za nim poszły inne gminy.
Wprowadziliśmy pierwsze w południowej Wielkopolsce becikowe. Później był Ostrów, Raszków, Nowe Skalmierzyce. Następnie było stypendium Ewarysta Jaskowskiego dla uczniów. No i tak pomyśleliśmy, że jest grupa seniorów, która też wymaga jakiegoś zagospodarowania, brzydko mówiąc. Wówczas pojawiły się programy Senior Plus rządowe i z niego skorzystaliśmy. Co prawda nie było możliwości, żeby coś, ten pomysł od kogoś odkupić. Musieliśmy przecierać jako pierwsi w powiecie ostrzeszowskim szlak.
Obecnie Klub Seniora liczy 35 aktywnych członków. Kierownikiem grupy od samego początku jest Edmund Tetlak.
I spotkałem ludzi bardzo wdzięcznych, którzy przyjechali tutaj na rowerach. Pani Stenia Stasierska, pani Wanda Bukowska. I mówią, słuchaj, nic się nie udaje tutaj, ale ten klub to się musi udać. My będziemy codziennie przyjeżdżały do miasta na zakupy i tutaj będziemy. No i część emerytowanych nauczycieli tutaj wstąpiła.
Seniorzy na nudę narzekać nie mogą. Klub organizuje bowiem różne wycieczki, ale i wiele innych atrakcji.
Wychodzi od ludzi. Ja po prostu jak rozpocząłem pracę w Mikstacie, to zacząłem organizować wyjazdy, zimowiska, biwaki różnego rodzaju. Dla dzieci organizowałem w okresie ferii zimowych i to bezinteresownie, to była taka moja pasja, że powiem. Nieraz nie miałem czasu dla rodziny, poświęcałem się i to wyszło. Później ludzie byli i w Polanicy, i byliśmy na wycieczce w Sejmie w Warszawie, na wycieczce w Gołuchowie, we Wrocławiu, Panorama Racławicka. No, niektóre osoby były po raz pierwszy nad morzem.
Członkowie klubu każdego dnia mogą liczyć na szereg atrakcji, takich jak aerobik, ćwiczenia usprawniające z masażem, nordic walking. Gdy tylko pogoda pozwala, spędzają też dużo czasu na świeżym powietrzu. Seniorzy zgodnie twierdzą, że nie wyobrażają już sobie życia bez wspólnych spotkań.
Jak jestem w domu i czasem tak wypadnie, że nie mogę iść, to mi brakuje. To mi czegoś brakuje. To chociaż na godzinę, bo mam tu blisko, to chociaż na godzinę wchodzę tu chociaż na moment posiedzieć, porozmawiać i czasem im tu ciasto zrobię jakieś.
Bardzo byłam zadowolona, że takie coś powstaje w Mikstacie Że możemy starsi ludzie sobie uczestniczyć i porozmawiać. No i bardzo się cieszyłam, że ten klub powstał, że mamy swój taki dom następny oprócz swojego domu rodzinnego. Ja im zawsze zachęcam. Moje koleżanki takie młodsze mam, bo jestem taka, że lubię ze wszystkimi, to je bardzo zachęcam, żeby one przyszły, nie? No. Niektóre przyjdą, tak, i zostają później już.
Rocznicowe spotkanie uświetniły występy artystyczne dzieci ze świetlicy środowiskowej Zgromadzenia Sióstr Franciszkanek Rodziny Maryi w Mikstacie.
Nie może się doczekać.